Dzień dobry, witamy w programie W Ogrodzie Spraw, a moim Państwa gościem jest Norbert Urbański, zastępca dyrektora Departamentu Promocji Turystyki i Sportu Urzędu Marszałkowskiego, a od niedawna także prezes LOTUR-u.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Pani redaktor.
E, nowa funkcja, nowe wyzwania. Zmienił się całkowicie też skład LOTUR-u, prawda, jeśli chodzi o zarząd.
Zgadza się, w czerwcu odbyło się walne zgromadzenie członków LOTUR-u. Dotychczasowa pani prezes Jadwiga Włoch oznajmiła, że już nie będzie startować. Odbyły się wybory, został wybrany, wybrany nowy zarząd. W skład tego zarządu wszedłem, mam zaszczyt, że wszedłem ja. Wesz, weszły także koleżanki pani Kasia Fedro, pani Bogumiła Popkowska, Karolina Gałązka oraz pan Tytus Fokszana.
Jest jakiś plan teraz działania, jak ten LOTUR, który e, jest organizacją z ogromnymi tradycjami, ale jednak troszeczkę zapomnianą, żeby to trochę odkurzyć i jednak zajmować się właśnie tym, czym zajmuje się między innymi Departament w Urzędu Marszałkowskiego, czyli promocją turystyki.
W tej chwili bardziej zajmujemy się tymi sprawami organizacyjnymi. Przejęliśmy już, jak to się mówi, biuro, zapoznajemy się z tym, co jest. E, oczywiście mamy plany ambitne. Będziemy chcieli promować tak województwo lubuskie w kraju i za granicą, ale na to wszystko musimy teraz pozyskać środki. Musimy przyjąć plan działania i to wszystko mam nadzieję, że zrobimy w najbliższym czasie.
Jakieś pomysły już na to, jak można by właśnie promować to piękne województwo lubuskie, które ma tyle atutów, tylko muszą się o tym <laughs> dowiedzieć e, turyści.
Już dwudziestego ósmego lipca przylatuje do województwa lubuskiego pan Michał Setka. Jest to czeski youtuber kulinarno-podróżniczy, który przez trzy dni będzie zwiedzał województwo lubuskie, będzie poznawał nasze najpiękniejsze zakątki i przygotuje materiały, które pokaże swoim rodakom w Czechach. Chcemy zawalczyć o tego turystę czeskiego, bo jak dobrze wszyscy wiemy, jesteśmy trochę takim województwem tranzytowym. Wielu Czechów jedzie od siebie z kraju nad polski Bałtyk i tylko tak naprawdę przejeżdża przez województwo lubuskie. Więc nasza rola będzie taka, żeby pokazać tym turystom czeskim, że warto się w Lubuskim zatrzymać, choćby na weekend.
Mamy jeziora, mamy winnice. Z jakiej strony jeszcze można pokazywać lubuskie?
Oj, województwo lubuskie oferuje bardzo dużo pięknych rzeczy. Mamy, tak jak pani powiedziała, jeziora, piękne miejscowości nad tymi jeziorami, Łagów, Lubniewice, Pszczew, Niesulice, Sława. No naprawdę miejscowości jest, takich turystycznych jest wiele. Mamy, tak jak pani powiedziała, winnice, już ponad sześćdziesiąt winnic oficjalnie zarejestrowanych. Tutaj zachęcam turystów do tego, aby umawiali się z winiarzami na degustacje komentowane na winnicach, na których będą mogli poznać historię winiarstwa, będą mogli się dowiedzieć, jakie wino dobrać do potraw, jak są wina w ogóle produkowane, także naprawdę zachęcam do tego. Powstały teraz w województwie lubuskim szlaki kulinarne. Mamy osiemnaście szlaków kulinarnych, gdzie też go-, goście mogą po pierwsze poznać fajne miejsca, ale także skosztować, jak smakuje lubuskie. Także naprawdę tych atrakcji turysty-, turystycznych jest bardzo wiele. Zamki, pałace. Przecież nawet jako Departament Promocji Turystyki i Sportu wydaliśmy przygody Duszka Lubuszka. Książeczka ciesząca się ogromnym zainteresowaniem. Teksty napisane przez, przepiękne teksty napisane przez Artura Andrusa. I tutaj zachęcam także do korzystania z tego. Dzieci, które odwiedzą osiem pałaców i zbiorą pieczątki, mogą otrzymać od nas maskotkę Duszka Lubuszka.
A to też znakomity pomysł, żeby właśnie z dzieckiem zacząć zwiedzać region i pokazywać mu, że nie musimy koniecznie wyjeżdżać poza Lubuskie, nie musimy wyjeżdżać za granicę, ale tu mamy naprawdę fantastyczne miejsca.
Zgadza się, no. Z tych osób, które przyszły już do nas do tej pory odebrać maskotkę Duszka Lubuszka, no większość jest zachwycona tym, że co oferuje województwo lubuskie, ale także same dzieci poznają to województwo, tak, uczą się takiego lokalnego patriotyzmu yy, i wiedzą, że tak jak pani powiedziała, nie trzeba wyjeżdżać daleko, tak? Czasami wystarczy ten weekend objechać województwo i poznać wiele ciekawych rzeczy, miejsc.
A wracając jeszcze do LOTUR-u, to z jednej strony um, będzie to walka o pozyskanie kolejnych turystów, na przykład z Czech, którzy mogliby się zatrzymać w naszym regionie, ale też jeśli chodzi o samą branżę turystyczną, szkolenia, nie wiem, dla pracowników, różnego rodzaju, nie wiem, udział w różnych eventach, targach.
Tak, tak. Tutaj na pewno będziemy chcieli pozyskać środki na przeprowadzenie szkoleń dla pracowników branży, branży turystycznej, czy to biur podróży, czy hoteli, yy, czy właśnie jakichś tam jednostek samorządu terytorialnego, jak promować swoje regiony, tak? Lokalne te swoje, że tak powiem, yy, mini takie stolice. Na pewno będziemy chcieli też pod szyldem LOTUR-u organizować wjazdy dla członków na targi turystyczne, tak? Tak, żeby członkowie mogli skorzystać, żeby było jedno wspólne stoisko, żebyśmy się promowali jako województwo i mogli pokazać turystom potencjalnym, co mamy w pełni do zaoferowania.
Bo ten nasz lubuski LOTUR to jest tak naprawdę regionalny ośrodek turystyczny, który działa w większości województw.
Nasz lubuski LOTUR jest jedną z szesnastu organizacji w kraju, tak zwanych ROT-ów, Regionalnych Organizacji Turystycznych.
Organizacji turystycznej.
Podlega to pod Polską Organizację Turystyczną i zadaniem regionalnych organizacji, turyst-, organizacji turystycznych jest promowanie województwa pod względem turystycznym, właśnie przeprowadzanie szkoleń, budowanie kadr pod kątem turystycznym, tworzenie punktów informacji turystycznej.
Mhm.
Także zadania LOTUR-u są bardzo szerokie.
Czyli jest doskonała baza do tego, żeby skupić się na tym, co najważniejsze i teraz rozwinąć skrzydła. Nowy zarząd, nowe zadania, nowe cele.
Tak, oczywiście, no będziemy się starali ten czas wykorzystać jak najbardziej yy, ambitnie, jak najbardziej yy, jakby zrobić jak najwięcej dobrych rzeczy dla lubuskiej turystyki.
Będziemy się temu z pewnością przyglądać, bo nasze najpiękniejsze Lubuskie jest rzeczywiście warte promowania i tego, żeby odwiedzał nas jak najwięcej turystów.
Oczywiście.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo również.
W Ogrodzie Spraw do zobaczenia.
I dziękuję za to piękne, za ten wyjazd w tym pięknym miejscu.
Tak, to też lubuskie.
Oczywiście to jest lubuskie i zielone, tak jak większość naszego województwa.
<laughs> Dokładnie tak. Dziękujemy bardzo.
Dziękuję.